Elo, elo, witam w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Jest to już 13 vlogmas. Ogólnie w tym miesiącu na tym kanale itp. itd. Niedawno wróciłem ze szkoły, bo około 15 minut temu zdążyłem zjeść przed chwilą obiad. Jeszcze dzisiaj nie otwierałem czekoladki i właśnie teraz to zrobię. Mamy 13 grudzień, czyli tutaj jest 13 czekoladka. Będzie to... Co to jest? Nie wiem, szczerze nie wiem w sumie. Jutro jadę ja z Jedrasem i Kamiksem do pewnego miejsca. Jeżeli chcecie wiedzieć po prostu, gdzie jadę, to musicie obejrzeć wszystkie filmy do końca. Od początku do końca. Może podpowiem wam, że to będzie od pierwszego do trzeciego. Musicie te trzy filmy obejrzeć, aby wiedzieć, gdzie jedziemy. Chociaż i tak wiem, że większość nie obejrzy, a większość wie. Ale mi się nudzi, nie mam co robić. Jak ten vlog będzie krótki, to też sorki za to, ale no... Tak czasem w życiu bywa, że no, że nie ma co robić. Siema, ja wróciłem i ogólnie byłem pomóc tacie w piwnicy robić pewną rzecz, zaraz wam pokażę i chyba nikt jeszcze nie był w sumie w mojej piwnicy. 90% moich znajomych chyba nie wie, jak wygląda moja piwnica, więc teraz po prostu pójdziemy tam i pokażę wam, jak to wygląda. Idziemy sobie tam, otworzymy i dum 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 dum. Wygląda to tak. Pierwszym razem jakby ktoś tutaj wszedł, to by było: Jezus Maria, jak to wygląda? Strasznie. Teraz wchodzimy tutaj. Pyk. I znajdują się tu takie coś. Węgiel, piec, który będzie za niedługo wymieniany. No i takie boiler. Tutaj się znajduje drewno, a pod tym, a tam są po prostu, no, schody. No wiecie, o co chodzi, że tutaj są schody, a tam jest takie wejście, przejście, no nie wiem, jak to nazwać. Tutaj sobie gasimy, wchodzimy tutaj i mamy tutaj kosę spalinową i pełno drewna. Gasimy, wchodzimy tutaj i tutaj jest pewna rzecz, którą dzisiaj robiłem, ale zaraz wam ją pokażę. I tak, tutaj mam też dużo drewna i to ten kran robiłem z tatą chyba godzinę, bo się męczyliśmy. To nie jest takie łatwe do zrobienia. I powiem wam ciekawostkę, znaczy pokażę wam, odkręca się i leci woda. I tutaj pokazuje temperaturę wody. Teraz jest obecnie 35. Ja to sobie włączę i tak fajnie znika. To tyle z pokazów, to tyle z tego, ale pokażę wam jeszcze, co tutaj mam. Tutaj mam kosiarkę, tutaj mam no po prostu różne takie rzeczy, tutaj stare łóżko jakieś, no ogólnie taki trochę syf. Dobra, ja teraz gaszę tutaj i będę pomału stąd wychodził. Dobra, ja wychodzę.
O, ja się teraz położę i generalnie kupiłem też dywan, zaraz go otworzę. Tylko będę musiał najpierw pozamiatać podłogę oraz ją umyć. I teraz idę właśnie zaraz się napić kawy. Jutro też jedziemy do miejsca. Już mówiłem to raz, ale powtarzam. Będzie naprawdę ciekawy vlog, będzie chyba najdłuższy na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie przekraczał 15 minut, ale też będę chyba nagrywał jeszcze jeden odcinek na zapas, bo mogę się nie wyrobić z filmem. Dzisiaj może jeszcze jak taki jeden, to będzie taki normalny film, ale jakby powiedzmy, że to będzie vlogmas. Chociaż się postaram, tak? Bo to nie powiedziałem, że jeszcze tak zrobię. Ale to po prostu możliwe jest. Miałem iść na roraty, ale w sumie mi się trochę nie chce, więc chyba nie pójdę, ale i tak mam 4 zaliczone, że tak powiem, więc chyba tyle wystarczy. Muszę się znowu rozgadać, żeby film trwał powyżej 5 minut. Wczoraj trwał ponad 8, więc naprawdę jestem zadowolony. <laughs> Tak więc subskrybuję sam siebie. Genialny jestem. 8 minut 36 sekund. Sobie zobaczę wszystkie statystyki tego filmu i tak. 11 łapek w górę, sam sobie dałem, pozdro. <laughs> 0 w dół, 27 wyświetleń. Film wstawiony 18 godzin temu. Komentarz, Czoko, sztos, dzięki. Jędras, elo, kozak vlog, dzięki, dzięki, Jędras. Uf, gameplay, git. No i kozacko, flecista, kozak. By the way, flecista. Na początku myślałem, że będzie nagrywał filmy typu co ja. Ale potem się skapnąłem, jak wszedłem w ten film. Myślałem na początku, że to będzie gra, ale okazało się, że to jest taki typo, który nagrywa coś z... O kurde, nie chcę go subować. Wiem, jestem chamski, ale no nie będę go oglądał, to nie będę subował. Przypadkiem zasubowałem, a łapeczkę mogę dać, bo na serio kozak jest. I jak na jego wiek, bo ma, nie wiem, według mnie tak, nie wiem, 12 lat? No, witam cię na moim kanale, mam na imię Karol i mam 12 lat. No, mówiłem. Myślałem, że on będzie nagrywał gry jakieś albo vlogi, a tak naprawdę to on nagrywa film. Po tym filmie, jak wszedłem tutaj, to zobaczyłem, że po prostu będzie grał na flecie i stąd ta nazwa. Na początku po prostu było ciężko, ciężko się skapnąć. Ja teraz idę się napić kawy. A ja już wróciłem i ogólnie kupiłem sobie taki dywan. Tak się prezentuje. Jest taki zwykły, po prostu taki włochaty. Myślałem, że będzie trochę lepszy, tak szczerze. Jest trochę cienki. Ja posprzątam pokój i to sobie dam na podłogę. Ja już posprzątałem, jest po, nie wiem, która jest nawet godzina, jest 18:16 i długo dosyć to robiłem. Znaczy robiłem to jakoś, nie wiem, pół godziny. Musiałem zamiatać podłogę tylko nie w swoim pokoju, ale już cały dom. No dobra, nie dom, no cały dół, bo mam górę i dół, nie? I tylko całą dół musiałem zamiatać. Tutaj mam taki shake z Danio. Piłem go wiele razy i jest serio dobry nadal. Piłem już prawie całe. Teraz będę kładł ten dywan. A ja już będę ten odcinek kończył. Dzisiaj był taki na spontanie. Zresztą i tak wszystkie filmy robię w sumie na spontanie. Ale taki był taki spokojniejszy. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, łapkujcie ten film, komentujcie, udostępniajcie znajomym. I to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.